Miałem problemy z zębami, jak chciałem sobie z nimi jakoś poradzić. Wydawało mi się, że implanty to jest rozwiązanie, które by było adekwatne do mojej sytuacji. Od zabiegu minęły trzy lata. Zżerała mnie ciekawość, bo e, będąc w gabinecie lekarskim było całe, e, było kilku lekarzy, którzy koło mnie chodzą, coś się tam dzieje, byłem ciekawy, co tam robią. A nie bardzo mogłem, powie-, powiedzmy, im pomóc, czy e, jakoś z ciekawości zobaczyć, co tam się dzieje. Czy rzeczywiście zabieg trwa jeden dzień? Ja bym to inaczej ujął. Zabieg trwa nie jeden dzień, ale kilka godzin. Najważniejszą rzeczą, jak, jaka się zmieniła w moim życiu, to było, że podczas em, kręcenia materiału Dzień Dobry T V N i Malo Clinic poznałem swoją obecną żonę. Wróciłem po dwóch dniach. Myślałem, że będę miał jakieś problemy z mówieniem, z jedzeniem. Nie było żadnych problemów. E, To, to miejsce kojarzy mi się z bardzo, bardzo pozytywnie, z fajną rzeczą. Jeżeli gdybym, jeżeli bym mógł powtórzyć ten cały casting, ten cały zabieg, chętnie bym to zrobił. Bez zastanowienia. Udanych zabiegów, bo to jest najważniejsze i wszystkim pracownikom mogę życzyć tego, że róbcie to, co robicie, bo robi-, jesteście dobrzy w swoim fachu.